Znajdujemy się w pomieszczeniu, które się nazywało jak, panie Jan?
Turbi, turbinownia i nastawnia
Turbinownia.
I nastawnia. Co, co tu się znajdowało?
elektryczna. Dwie turbiny.
Tak.
M A N był trzydziesty dziewiąty rok, a Skoda była, to był jeden, moc była jeden jeden
Tak.
Mana.
megawata, a
A Skody półtora.
Skoda była półtora, ale z sześćdziesiątego czwartego roku była sprowadzona do Czech, Czech. I ona już była, i tam było zero przecinek cztery tego napięcia, a tu było sześć tysięcy ze Skody.
Czyli, czyli, czyli młodsza, młodsza była ta. Tak, sześć tysięcy voltów, voltów, tak.
Tak. I to na transformatory szło, no i później no już z transformatorów na zakład.
Rozumiem. I, I dzięki temu, czyli mogła być cukrownia samowystarczalna, jeśli chodzi o, o prąd, tak?
Tak, i jeszcze, tak, i jeszcze do, do sieci.
Jeszcze oddawała do sieci. I, i,
Pracowaliśmy w synchronizmie i do sieci oddawana była.
czyli był zasilony również Włostów i tutaj te kawałek, no tam jakiś pomieszczeń.
Nie, to było, do, do zakładu, doszło do linię te wysokiego napięcia i, i później to, ale to były płacone, jakśmy my brali z sieci, to było płacone dużo więcej.
A, rozumiem.
A jakśmy, jakśmy oddawali, to marne grosze.
A tutaj marne grosze, bo, bo chcieli was wykorzystać w jakiś sposób.
No tak to było już w polityce. No.
A, a pan, panie Józefie, pan tutaj zaglądał tutaj też do tego jako ślusarz, tak?
Tak, tak, bo to
Czy...
w kampanii, jak, bo to para z turbin szła na ogrzewanie wyparki, a wyparka grzała całą cukrownię.
Aha. Bo potrzebna była i prąd, i para przy
Tak, tak, tak.
Tak.
produkcji buraków, no.
Dobra.
I, i może jeszcze były bloki ogrzewane, czy coś, tak?
Czy
Czy z tą parą, czy nie?
to nie, to, to
Osobno.
Ta, nie, z początku było całe osiedle.
jest
Całe osiedle było też ogrzewane tą parą z tych turbin, tak?
para, później było przełożone na wodę, woda ciepła, ta z wyparki,
Aha. Rozumiem.
z kondensatu
Była wykorzystywana do ogrzewania pomieszczeń.
wykorzystywana, bo to zwrócona była na staw czysta woda, ta gorąca, a ze stawu brana była zimna woda na ogrzanie, chłodzenie turbin olejem.
Nie, to była z wodociągu.
Podejdźmy tak delikatnie kawałek, żeby zobaczyć ten obraz zniszczenia. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda dzisiaj. Tutaj nam wieje zdrowo, bo są okna, jak widać, tak? Okna są. I, i zobaczymy, jaki piękny mamy pejzaż za oknem. Proszę Państwa, proszę bardzo. To wszystko są tereny cukrowni, tak? Tam były kiedyś składy buraków, teraz jest skład węgla, zresztą bardzo drogiego, prawda? A tu mamy komin. Ile on ma wysokości?
sześćdziesiąt pięć metrów.
Pięć.
sześćdziesiąt pięć metrów. I panu Niemcowi nie chce się go rozbierać, bo by go dużo kosztowało chyba.
W dzierżawę puścił dla plusa.
Aha, dla plusa wykorzystuje e, telefonia komórkowa. O, tu widać, prawda? Także tu tak to wygląda nasze Polnische Wirtschaft.
Przy pomocy braci Niemców tutaj mamy takie skutki ich działalności, przy pomocy oczywiście nas, naszego wspaniałego rządu, który doprowadził do takiej ruiny. Do takiej ruiny doprowadził to wszystko. Tu jeszcze zajrzyjmy. Tutaj zobaczymy nastawnia, tak, panie Janku? E, czyli rozdzielnia elektryczna, tak?
Tak, tak.
Tu była nastawnia.
Wszystko też w automatyce było teraz, wszystko nie, wszystko rozwiązane.
W automatyce, proszę bardzo, pomieszczenia. Tutaj są rozdzielnie, tak? Powygrzebywane wszystko, tak, poniszczone.
Tu wszystkie szafy stały te
Tu były szafy, tak, z urządzeniami elektrycznymi.
pomiarami
Wyjrzymy przez to okienko, zobaczymy tutaj budyneczek, budyneczek administracyjny, tak. Tu magazyn cukru, gdzie nie ma cukru. I teraz wróćmy jeszcze tutaj. Tutaj nie patrzmy, bo wpadniemy gdzieś do dołków. Tu są takie rzeczy przeróżne. Elektronika jeszcze leży jakaś. Tak. Nawet są, są, jest szafka ubraniowa, prawda? Jest regał. Tak. Tu są tak samo jakiś warsztat był, prawda? I tutaj stała ta turbina, która?
mamy.
Mam, ta starsza, tak?
Tak, tak.
Niemiecka zresztą, tak? trzydziesty dziewiąty rok.
Czy tak.
A tam dalej stała Skoda czeska, tak?
Szkoda.
Czeska. Teraz wyjdziemy jeszcze tutaj, zobaczymy na kotłownię.
Podłogi.
Tutaj tam zasyp, tak? Był, miał, tak? Miałem, było opalane.
Tak, tak.
To wszystko. Tutaj jeszcze są jakieś zmiękczalnia wody, mówi pan Józef.
Tu była zmiękczalnia wody.
Tak. Teraz został tylko jakiś zbiorniczek nie, nie z tej ziemi. Ostrożnie, panie Janku, bo tutaj niebezpiecznie jest. I tu, proszę państwa, stały kotły, tak?
Tak.
Tu stały kotły jakie? Kto powie o kotłach? No, pan pracował dłużej, panie Józefie, niech pan coś powie o tych kotłach, które tu stały.
Ciśnienie miały czterdzieści, tak?
Tak.
czterdzieści atmosfer.
Dawały, tak?
Tak.
To znaczy dawały co? Ciśnienie pary,
Parę, parę na podgrzewacze.
Na...
Taka para była suszona na podgrzewaczach i dopiero turbiny obracały.
czyli suchą parę tak zwaną
Sucho para,
A
trzeba było.
tak.
z turbin szło na zakład. Przez turbiny na zakład.
No tak, o, o, oczywiście, oczywiście, to już mówiliśmy o tym.
Tak. A, a para z turbin jak wychodziła, to już szła na ogrzewanie wyparki.
I tutaj te, te kotły, ile było tych kotłów?
Dwa.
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 I te kotły były oczywiście zasilane tutaj chyba z tych, miałem z tych spustowych takich historii, były zasypywane, tak?
Miałem.
A tam się skąd brał ten miał na, na górze?
Na zewnątrz jest ten był.
Na, na zewnątrz był podnośnik i tam na, do góry
Aha.
Zasypane w, silo, w silosy.
podnośnikiem.
To jest silos węglowy ten.
Były silosy węglowe. No i proszę Państwa, tak to widzicie wygląda aktualnie cukrownia Włostów.
Miałowy.
Była cukrownia, która w tym roku obchodziłaby setną rocznicę powstania, proszę Państwa. Także to jest polska tragedia, polska tragedia. Nie mamy cukru, nie mamy pracy, młodzi nie mają co robić. Podobno jest patologia we Włostowie coraz większa wśród młodzieży, no bo nudzą się, nudzą się, prawda? Bez pracy ludzie się nudzą, dzieci się nudzą, prawda? I jest to, co jest. Także no, chyba tu wszystko już żeśmy pokazali, nie ma co tutaj medytować więcej. To jest smutny widok.